الليل عاد نهار من عيني.
No cześć, e, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a tu mała aktualizacja mojego pustynnika olbrzymiego. Po angielsku Foxtail Lily. Posadziłem go w, w sumie je, bo kupiłem, kupiłem dwa. Posadziłem w wrześniu zeszłego roku. Nagrałem film o tym, a tutaj pokazuję, jak, jak się rozrósł. dwudziestego drugiego marca, a on już ma około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. No pięknie, nie spodziewałem się, że aż tak, tak szybko tak wyrośnie. No nic, będziemy czekać i zobaczymy, jak sobie dalej poradzi. No zimą poradził sobie super. E, dzięki drenażowi mrozy i wilgoć mu nie zaszkodziły, jak widać. Także czekamy, czekamy na kwiat. Pozdrawiam gorąco, hej, papa.